Cześć, witam, witam, hej, hej.
Jesteśmy dzisiaj na festynie zorganizowanym dla dzieci niepełnosprawnych oraz ich rodziców, krewnych. I festyn ten zorganizowało Stowarzyszenie Podajmy Sobie Ręce oraz Stowarzyszenie Chełm Razem. W naszym ośrodku zajmujemy się edukacją dzieci niepełnosprawnych, ich rehabilitacją oraz i prowadzimy różne zajęcia specjalistyczne. Okazjonalnie prowadzimy takie festyny jak dzisiaj. Jest to spotkanie dla dzieci, rodziców i lokalnej społeczności, która pozwala im integrować się, poznawać siebie wzajemnie i wspólnie spędzać czas. Zapraszamy wszystkie chętne osoby do nas tutaj. Jest to wspaniała, rodzinna atmosfera, integrująca wszystkie osoby, osoby niepełnosprawne, ich dzieci, rodziców, społeczność lokalna. Zapraszamy.
Stowarzyszenie Podajmy Sobie Ręce Dzieci i Osób Niepełnosprawnych zajmuje się edukacją, rehabilitacją, terapią, pomocą dzieciom i ich rodzinom. Zajmujemy się też edukacją wielopłaszczyznową. Rehabilitujemy, rewalidujemy. Organizujemy też festyny, takie jak właśnie ten, gdzie rodzice wraz z dziećmi mogą zintegrować się. Staramy się dość często uczestniczyć i być organizatorami takich właśnie imprez. Wiemy, że dają one dużo radości, niosą ze sobą przede wszystkim dla dzieci nadzieję na to, że mogą się spotkać, pobawić, no i oczywiście z rówieśnikami zabawić, śpiewać, tańczyć, wspólnie radować się.
Nasz Związek Pszczelarzy, Nadbużański Związek Pszczelarzy w Chełmie, zrzesza w swoich szeregach trzystu pszczelarzy, którzy mają pasieki na terenie naszego powiatu, a nawet i dalej. Zbieramy miód jak co roku, w tym roku również zebraliśmy i tym miodem dzielimy się właśnie z uczestnikami tej imprezy.
To, to my oczywiście. Tak, tak, powolutku do celu.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że e, zaprosili mnie na imprezę.
Zapraszamy tutaj nasz lewy sektor, albo może mój prawy.
Stowarzyszenie e, Podajmy Sobie Ręce.
Chodźcie tutaj wszyscy, jak wszyscy się bawią, To wszyscy. Zapraszamy rodziców, zapraszamy opiekunów, zapraszamy tatusiów nawet tutaj do nas.
Znamy się z nimi od ponad dwudziestu lat i bardzo się cieszę, że te dziewczyny i e, kierownictwo tak dobrze się nimi opiekuje i się starają, żeby wszystko było bardzo dobrze.
Tak właśnie, chodźcie śmiało, nie wstydzimy się, nie boimy. Czy jesteście już gotowi? Okej, no to teraz mamy za zadanie pomagać rodzicom.
Festyn uważam, że jest bardzo udany i wszystko jest, dzieci świetnie się bawią, pogoda dopisała i wszystko jest bardzo wspaniale.
Nie wiem, czy jesteście gotowi? Poprosimy o muzykę. I uwaga, wszyscy. Również z nami jest sympatyczna pani dyrektor, która już tutaj pomaga.
Dziś z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka składam wszystkim Państwu, dzieciom, dużym dzieciom <laughs> i rodzicom wszystkiego najlepszego.
Brawa, brawa, słuchajcie. Pomalutku rozdajemy
Proszę Państwa, oby to dziecko w nas nigdzie się nie zgubiło.
i będziemy się rozgrzewać.
Z okazji tego dnia Stowarzyszenie Podajmy Sobie Ręce zorganizowało Dzień Rodziny. Jesteśmy tutaj jako Stowarzyszenie Inicjatywa Obywatelska Nasz Chełm współorganizatorem, bo razem, proszę Państwa, razem możemy więcej. Więc zapraszam do współpracy, zapraszam również do wspaniałej zabawy z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka, ale zapraszam również do nas. Współpracujmy, działajmy, razem możemy więcej.
I bawimy się.
Słuchajcie, zapraszamy w międzyczasie do wspólnego tańca. Tu chyba będą jakieś pszczółki namalowane. I drugi. I na dwie. Uwaga, uwaga, zapraszamy sponsora i sponsorkę. Zapraszamy tutaj pana.